Siemaneczko, jestem Mateusz, a w dzisiejszym odcinku na tym kanale, to jest nowy kanał, ja występuję też na kanale DJ Przeróbka. Na tym kanale będę pokazywał programowanie i środowisko Roblox Studio, czyli że środowisko, w którym robi się gry na silniku Roblox. Więc zaczynajmy. Ja Wam udostępniam już w tej chwili ekran. Proszę bardzo. I tak, jeżeli mamy taką świetną ikonkę Roblox na pulpicie, to już mamy idealnie, ponieważ już wystarczy w nią tylko kliknąć. A jeżeli ktoś z Was jej nie ma, bo ją usunął, to nie ma nic straconego, może kliknąć na klawiaturze znaczek Windowsa lub po prostu dać tutaj wyszukaj i wpisać Roblox Studio. Wtedy może do tego programu wejść. Jeżeli nie ma tego programu, to musi go zainstalować. Ale większość osób ma ten program razem z po prostu instalacją Robloxa zwykłego. Robloxa w sensie gry. A raczej programu z grami. Więc dalej. Wyświetla nam się okno logowania. Wpisujemy swoją nazwę użytkownika, tą samą co w Robloxie. I login, czyli że hasło do Robloxa. Spokojnie jest to potwierdzone, ponieważ Roblox Studio to jest program właśnie od Robloxa, to nie jest żaden program poboczny, który wam gdzieś tam hasła wykradnie, to jest program od Robloxa, tak jak Roblox. Dlatego jest on instalowany razem z Robloxem. Wpisujemy hasło. Dobrze. Klikujemy zaloguj się i sprawdzamy, czy gdzieś nie zrobiliśmy błędu. Nie. I tak, mi się wyświetla taki komunikat, wam się raczej nie wyświetli, to jest komunikat, czy chcę wrócić do poprzedniego projektu, ja ignoruję to i wam się pojawi to, co mi. Ja już gry robiłem, tu są moje gry, ale wróćmy. Wam się wyświetli taki panel i tu są wszystkie możliwe projekty. Zazwyczaj wszystkie te projekty odpadają i wybiera się jeden z tych dwóch. To się o wiele łatwiej usuwa, a to się ciężej usuwa. Trawę jest ciężej usunąć niż to, bo to można jako plik usunąć, ale to już jest nieważne. Na potrzeby nagrania tego odcinka wejdźmy w drugie.
Załadował się zielony pasek i teraz tak. Szybciuteńko. Prawym przyciskiem myszy możemy obracać swoją kamerę, scrollem możemy ją oddalać lub przybliżać. Lewym przyciskiem możemy zaznaczyć jakiś przedmiot. No i dwoma bocznymi przyciskami na myszce można przywracać i to, co jest przeciwne przywracaniu. Dalej. Wy możecie mieć tutaj jakiekolwiek okna, jakieś różne okna możecie mieć pootwierane i co robimy? Robimy tak. Usuwamy wszystkie okna, które nam się pokazały po włączeniu tego programu. Usuwamy wszystko, żeby mieć taki duży pulpit. No oprócz tego, bo to jest sama gra. Tego się nie usuwa, bo właśnie to się stało. Dlatego tego czegoś się nie usuwa. I tak. Teraz pierwsze, co zrobimy, to klikniemy View. I tak, otwieramy Explorer jako pierwsze. Odpalamy Properties. Odpalamy Toolbox. Odpalamy Command Bar. I odpalamy Terrain Editor. Niektórzy jeszcze odpalają output, ale ja tego nie będę odpalać, ponieważ tego nie używam. Wracamy z powrotem do Home. Przypominam, to wszystko robiliśmy we View, ale wracam z powrotem do Home. I tak, wszystko to może być w różnych konfiguracjach, dlatego odpinamy to wszystko. Odpinamy Properties, odpinamy Toolbox, odpinamy Explorer i odpinamy Terrain Editor. Teraz tak. Edytor dajemy na sam dół. Nie, na sam bok. O matko, czasem ciężko jest trafić. O, na sam bok. Teraz Explorer dajemy na sam bok i troszeczkę wyżej, czyli tu. Teraz bierzemy to coś i zrzucamy do samego dołu. Bierzemy Toolbox, klikamy tak jak tutaj o i tak samo tutaj. To jest mniej więcej taka i przeciągamy troszeczkę do góry. To jest mniej więcej taka podstawowa konfiguracja. Ja na przykład tego używam, jest bardzo wygodnie, da się do tego przyzwyczaić. Więc jeszcze powiem, że W jest do przodu, S jest do tyłu, D jest w bok, A też jest w bok. To są na klawiaturze znaki. I strzałkami.